Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Ja mam na imię Kasia i zapraszam Was dzisiaj na filmik typu tag. Tak nazywa się Życie na obczyźnie. Postanowiłam, że nakręcę tego typu filmik, dlatego że na stałe mieszkam za granicą, mieszkam w Norwegii, więc jeśli jesteście zainteresowani Norwegią bądź po prostu moimi odpowiedziami, to zapraszam do oglądania. I pierwsze pytanie, dlaczego wyjechałaś z kraju? Wyjechałam z kraju za miłością. Zakochałam się kiedyś nie w Norwegu, <laughs> ale w Polaku, który mieszkał już tutaj od wielu lat. Ja byłam świeżo po studiach, skończyłam studia magisterskie i w sumie nic mnie w Polsce nie trzymało, więc postanowiłam, że po prostu wyjadę. No ten związek nie udał się, to znaczy już nie jesteśmy razem, ale ja nadal zostałam w Norwegii i tak. Jak długo mieszkasz za granicą? Ja tak naprawdę pierwszy raz na dłużej wyjechałam za granicę jako 17-latka. Wyjechałam wtedy na taką wymianę studencką z liceum i wyjechałam do Stanów Zjednoczonych, po czym wróciłam do Polski na studia. Potem przerwałam te studia, dlatego że one nie bardzo mi pasowały. I wyjechałam wtedy na pół roku do Maroko. Wróciłam znowu do Polski na studia, skończyłam studia. No i przyleciałam do Norwegii. Pytanie numer 3. Jakie trudności napotkałaś po przybyciu? Zapewne bariera językowa, chociaż Norwegowie rzeczywiście mówią świetnie po angielsku, w ogóle cała Skandynawia mówi cudownie po angielsku. No to jednak językiem urzędowym jest język norweski, więc jedną z trudności też będzie poszukiwanie pracy. I jeszcze jedna trudność, jaką widzę do teraz w Norwegii, to jest nawiązywanie znajomości. Norwegowie raczej są takim narodem, który nie jest za bardzo otwarty. Ja zawsze mówię, że Norwegowie są bardzo mili, ale nie są przyjaźni. Nie wiem, czy to ma sens. Ja zawsze mówię, że oni są polite, but not friendly. Numer 4. Co mnie zaskoczyło w nowym kraju?
I już teraz po 5 latach tak naprawdę nie pamięta się, co było zaskoczeniem te 5 lat temu, bo tak naprawdę teraz po 5 latach wszystko jest dla mnie normalne, to co się dzieje w Norwegii. Ale tak mi się wydaje, że zaskoczeniem mogło być to, że Oslo jest takim małym miastem. Ja mieszkam w Oslo i Oslo jest stolicą Norwegii. Ja zawsze porównuję wielkość Oslo do wielkości Wrocławia, z którego jestem. Więc jeśli będziecie przyjeżdżać do Oslo, to rzeczywiście weekend w Oslo w zupełności wystarczy. Oslo można przejść na piechotę, więc to nie jest taka duża stolica, metropolia. Tak naprawdę w Norwegii nie ma dużych miast. Co jeszcze było zaskoczeniem? Być może to, że tak naprawdę tutaj jest bardzo mało produktów w sklepach. To znaczy teraz już jest tego coraz więcej, ale pamiętam, że na przykład te 5 lat temu ja nie mogłam znaleźć Nutelli w sklepie, w supermarkecie. Nie było w ogóle Nutelli tutaj. Był ich norweski odpowiednik, ale Nutelli nie było. Też te 5 lat temu na przykład nie było Starbucksów tutaj. Teraz jest kilka w Oslo, ale 5 lat temu jeszcze nie było żadnego, gdzie w Polsce one już prężnie działały. Więc generalnie Norwegia jest takim krajem dosyć zamkniętym na, nie wiem, ekonomicznie, nie <laughs> wiem jak to określić, że chyba w ogóle firmom jest tutaj bardzo ciężko wdrożyć swoje produkty i w ogóle wejść na rynek. Więc to na pewno mnie zaskoczyło, jak tutaj przyleciałam po raz pierwszy. Pytanie numer 5 to czy łatwo jest nawiązywać nowe znajomości w nowym kraju? I na to już pytanie odpowiedziałam, w Norwegii zdecydowanie nie jest łatwo. To znaczy ja mam mnóstwo znajomych, znaczy mnóstwo. Mam znajomych tutaj, <laughs> ale są to głównie inni obcokrajowcy. Pytanie numer 6. Czy zaczęłam pracować, chodzić do szkoły po przybyciu? Tak, zaczęłam pracować. Tak, zaczęłam pracować po przybyciu. Od razu. <laughs> Czy lubisz mieszkać za granicą? Ja może przeczytam to pytanie, czy lubisz mieszkać w Norwegii? Nie, nie lubię tutaj mieszkać. Im dłużej tutaj jestem, tym mniej mi się podoba. Na początku Norwegia bardzo mi się podobała. W pierwszym roku byłam zachwycona, bardzo mi się tutaj podobała natura, zresztą natura do dzisiaj bardzo mi się podoba.
I powiedziałabym, że tak, że po 2 latach jeszcze mi się podobało, a im dalej w las, tym mniej mi się podoba tutaj. Wiem, że to nie jest moje miejsce na ziemi. Natomiast przez kolejne 3 lata na pewno jesteśmy tutaj uwięzieni. Dlatego, że uwięzieni to w ogóle brzmi bardzo strasznie, <laughs> ale chodzi o to, że po prostu teraz jestem tutaj tylko ze względu na pracę mojego chłopaka, dlatego że dostał naprawdę świetną ofertę pracy i tak, dlatego że mieliśmy się już tak naprawdę wyprowadzać w tym roku. Planem była wyprowadzka do Stanów. Mieliśmy się wyprowadzać właśnie w okresie teraz, tak jak kręcę ten filmik. Miał to być październik, w listopadzie już na pewno mieliśmy być w Stanach. Już mieliśmy pozałatwiane wszystko, mamy załatwioną wizę, ja mam załatwioną wizę emigracyjną w swoim paszporcie, także wszystko już było dopięte na ostatni guzik, żeby się stąd wyprowadzić. No i w przeciągu naprawdę miesiąca Joshua dostał naprawdę świetną ofertę pracy. No i zmienił się nasz plan, że postanowiliśmy, że zostaniemy. Ale na pewno nie zostajemy tutaj na zawsze, dlatego że, no tak jak powiedziałam, to nie jest moje miejsce na ziemi, nie podoba mi się tutaj. Tak. Czy tęsknisz za Polską? Tak, tęsknię za Polską. Bardzo mi się w Polsce podoba. <laughs> Tęsknię za rodziną, tęsknię za przyjaciółmi. Wydaje mi się, że w ogóle Polska teraz, a 5 lat temu to jest też niebo a ziemia. Polska się bardzo, bardzo rozwija. Naprawdę doceniajmy to, co mamy w swoim kraju, bo nawet w takim bogatym kraju jak Norwegia, mi tutaj tylu rzeczy brakuje, które są w Polsce, tylu produktów spożywczych i tutaj nie mam na myśli jakichś typowo polskich produktów, ale wchodząc na przykład do supermarketu w Norwegii jest, nie wiem, 5 szamponów tylko do wyboru i nic więcej. Nie ma takiego sklepu typu Rossmann, że możecie sobie kupić wszystkie kosmetyki. Znaczy jest niby Vita się nazywa, ale to w ogóle tam też nie ma wyborów, porównując z naszym Rossmannem czy Super-Pharm. Także jest wiele rzeczy, które jak jestem w Polsce, to teraz je widzę i doceniam. Więc doceniajcie to, że mieszkacie w Polsce, jeśli mieszkacie w Polsce. I ostatnie pytanie, czy przeprowadziłabyś się z powrotem do Polski? Tak, przeprowadziłabym się z powrotem do Polski. Rozmawiałam też o tym z moim chłopakiem, z Joshuą, i on też przeprowadziłby się do Polski, więc Być może kiedyś w przyszłości. W naszym przypadku problemem jest bariera językowa, więc nie wiem, jak szczególnie Joshua jakby się odnalazł w takich warunkach. Młodzi ludzie może już coraz bardziej, natomiast no jeszcze jesteśmy daleko do tego, żeby mówić tak swobodnie po angielsku. No a poza tym, jeśli miałabym taką gwarancję, że oboje dostaniemy dobrą pracę, z której będziemy mogli żyć na przyzwoitym poziomie, to ja nie widzę problemu z mieszkaniem w Polsce. Tak jak już powiedziałam, ja lubię Polskę, więc czemu nie? Zobaczymy. Być może kiedyś w przyszłości to się stanie. I to wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy tag. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie kciuki w górę. Jeśli tak, to na pewno będzie motywujące do tego, żeby kręcić kolejne filmiki. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego.